Taki zapędzony świat to jest wspaniałe lekarstwo. Proszę Państwa, jak wiecie, Szczepan Sadurski założył Partię Dobrego Humoru. Należy tam ponad pięć tysięcy osób ze świata kultury, sztuki, aktorzy, ale przede wszystkim ludzie, którzy potrafią uśmiechać się, potrafią dawać z siebie ciepło, radość. Nasi koledzy też tutaj miałam przyjemność im wręczać, Zbyszkowi i Ludwikowi, zaraz się będą prezentować. I z ramienia tej partii ja mam upoważnienie Szczepana Sadurskiego do wręczania, do wybierania członków i do wręczania im legitymacji dobrego humoru. Chciałam dzisiaj uroczyście wręczyć je tutaj Ewie, Ewuniu proszę, i Beatce. Witaj, członku! Jeśli chcecie, ale musicie, ale przynajmniej się uśmiechnąć jakoś fajnie. Albo, albo nas rozśmieszyć, albo coś powiedzieć wesołego. Tak nie będzie. No, no, o matko, o matko. Można.